My tutaj mamy z nami pana Grzegorza Kołodziejczyka, to jest przewodniczący Komisji Sportu, Kultury, Sportu i czego jeszcze? I turystyki, tak jest. Ja tylko pamiętam, że kultury, bo to jest nasza branża, natomiast to jest Komisja Kultury, Sportu i Turystyki Rady Miasta w Tychach. I pan Grzegorz wraz ze swoim synem, który jest trenerem drużyny kobiecej, ma do zaproponowania wspólną zabawę. Będziemy podbijać balony.
Witam Państwa serdecznie. Minął rok z Polonią Tychy. Polonia obchodzi roczek. Proponujemy dla Was taką zabawę. Pompujemy balony, ci, którzy mają. Będziemy podbijać balony z Polonią Tychy. Podbijemy na pewno rekord, ponieważ na dzień dzisiejszy rekord wynosi 0, czyli na pewno zostanie pobity. Pompujemy balony!
Zanim pan Grzegorz będzie pompował, to ja powiem tylko tak balonami.
Rozumiem, że wszyscy są przygotowani. 5, 4, 3, 2, 1. Podbijamy! Podbijamy! Każdą częścią ciała balony nie spadają. Jest kolorowo, jest kolorowo po prawej stronie, po lewej mało.
Ej, dawajcie na prawo! Dawaj, buchaj!
Jest już ponad 60, 61, 2.
Ej, no podajcie!
Konkurs jeszcze trwa, jeszcze możemy podbijać. Zbliżamy się do setki.
Już dawno minęła!
Dziękuję bardzo za zabawę, za zaangażowanie i dobrej zabawy na święcie czekolady. Brawo, brawo.
Dziękuję bardzo. Stwierdzamy, że rekord miasta Tychy został ustanowiony. 101 czego?
101 podbić balonem i oby tyle trwał nasz klub.
Podbijanie piłki było.
A zagramy mecz?
I slalom, i slalom, znaczy będzie gotowy. Teraz jest, cały czas. Cały czas jest, są rekordy, dziewczyny. Agata ma te rekordy wszystkie.
Słuchaj, dacie sobie radę, no. Nie macie wyjścia. Czupi podbijamy na czas. Na minutę kto więcej razy podbije. I szybszy jest, szybszy od Krzysia Bizackiego, którego serdecznie pozdrawiamy.
18 sekund.
Albo pójdź ze mną, chodź ze mną.
No jasne.
A to.
No i to miał być kot, a nie kurwa jelonek. No nie mam innego! No bo mi pękła go! I tu jest
Czerwone pisze. I się filmuje.
<laughs> Jest Kamilo! To tam, słyszałem, że będziemy podbijać balonami, to prawda?
Nie chcę.